Super szybka hybrydowa Corvetta rozpędzająca się do setki w dwie i pół sekundy. Osiemnastoletni Polak wygrał Rajd Dakar. Talibowie zbudowali super samochód, nowy Nissan G T R i niepewna przyszłość Jeremy'ego Clarksona w Grand Tourze. Wiem, dużo się dzieje w motoryzacji, ale jak co dwa tygodnie jest MotoNews, który pomoże Ci być z tym wszystkim na bieżąco, więc jeśli nie chcesz, by coś Cię ominęło, zasubskrybuj nasz kanał, a my lecimy. Na początek z dawna wyczekiwana informacja dla fanów Mazda R X siedem i Mazda R X osiem, bo Mazda w końcu wraca na rynek z silnikiem Wankla. Tylko że zrobili chyba najgłupszy i najbardziej bezsensowny samochód w historii swojej marki. Silnik Wankla wylądował w Mazdzie M X trzydzieści i Skyactiv R E V, który działać ma wyłącznie jako generator prądu zwiększający zasięg tego samochodu. Na rynku już od jakiegoś czasu jest Mazda M X trzydzieści, czyli auto w pełni elektryczne z baterią o pojemności trzydziestu pięciu i pół kilowatogodziny, co wystarcza na przejechanie nim około dwustu kilometrów. Mazda więc na krytyczne głosy odnośnie żałośnie niskiego zasięgu tego samochodu postanowiła coś zrobić. Zmniejszyła baterię o połowę, dodała silnik spalinowy i skutkiem tego bęk, mamy sześćset kilometrów deklarowanego zasięgu. Brzmi chyba dobrze, co? Ale niestety tak dobrze wcale nie jest. Po pierwsze, w świetle prawa takie auto już nie jest elektryczne, tylko hybrydowe, więc w Polsce nie zaparkuje się nim za darmo w mieście, czy nie będzie można jeździć buspasem. Pomyślicie, okej, spoko, i tak mieszkam poza miastem, więc nic mi z takich benefitów, ale patrzcie na to. Mazda deklaruje sześćset kilometrów zasięgu z pełnym naładowaniem baterii i z pełnym pięćdziesięciolitrowym zbiornikiem paliwa, więc odejmując sto kilometrów zasięgu, które ten samochód jest w stanie przejechać w trybie tylko elektrycznym, zostaje nam pięćdziesiąt litrów paliwa na przejechanie pięciuset kilometrów. Szybka matematyka i co nam wychodzi? dziesięć litrów na sto kilometrów średniego spalania takiego samochodu w trybie jazdy, nazwijmy to hybrydowym. Szybko zbierając te informacje do kupy. Być może nie jest to elektryk, nie jest zbyt tani, nie jest też specjalnie szybki, ale za to dużo pali. Dzięki Mazda za ten świetny samochód. Talibowie, czyli ugrupowanie islamistyczne rządzące w Afganistanie, które odebrało kobietom prawo do nauki i prawo do pracy, stworzyło super samochód. Auto nazywa się mada dziewięć. Zostało zaprezentowane w dość okrojonych materiałach, które można znaleźć w sieci. Widzimy dość ciekawą, odważną i mogącą się podobać agresywną stylistykę, która współgra z... <clears throat> I tutaj uwaga, silnikiem z Toyoty Corolli dziewiątej generacji, czyli auta z dwa tysiące czwartego roku.
Dyrektor instytutu współtworzącego projekt powiedział, że rzędowe czterocylindrowe jeden osiem jest wystarczająco mocne, by kierowca mógł zwiększyć prędkość.
What?
Jakby no, nie uważam, żeby możliwość zwiększenia prędkości przez samochód, a tym bardziej przez coś, co ma być nazywane super samochodem, jest czymś wybitnym, no ale powiedzmy, że wiadomo, od czegoś trzeba zacząć. Wiemy, że ta moc wystarcza również, by zakręcić bączka na śniegu.
Wow!
Co no, też nie jest specjalnie imponujące. Talibowie twierdzą, że Mada dziewięć jest takim krajowym odpowiednikiem Bugatti i że jest to samochód, z którego cały kraj powinien być dumny. Czy Mada dziewięć wejdzie do seryjnej produkcji? Tutaj, tak cytując klasyka,
Nie wiem, choć się domyślam.
w dwa tysiące dwudziestym roku na rynku zadebiutował Chevrolet Corvette C osiem, będący pierwszą w historii Corvettą z silnikiem umiejscowionym centralnie. Wolno ssące sześć dwa w układzie V osiem o mocy niemal równych pięciuset koni mechanicznych wcale nie sprawia, że to auto jest wolne. Natomiast producent stwierdził, że chce, żeby było jeszcze grubiej. Na przednią oś dopakowany został silnik elektryczny o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, co sumarycznie ma przełożyć się na układową moc sześciuset pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych. Dodając do większej mocy fakt napędu na cztery koła oraz opon o szerokości trzystu czterdziestu pięciu milimetrów na tylnej osi, oznacza, że Corvette E-Ray ma rozpędzać się do setki w dwie i pół sekundy i być w stanie pokonać jedną czwartą mili w dziesięć i pół sekundy. No i wydaje mi się, że taki super samochód jest troszeczkę bardziej imponujący niż Mada dziewięć zaprojektowana przez talibów, ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Jak chodzi o wizualne różnice, to hybrydowa Corvette będzie ponad dziewięć centymetrów szersza i będzie posiadała charakterystyczne wyloty powietrza w tylnej części nadwozia. Cenowo auto ma startować od jakichś stu pięciu tysięcy dolarów, czyli w przeliczeniu jakichś czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, co jest praktycznie identyczną ceną do Corvette Z zero sześć. I przyznajcie, że jak na super samochód, który osiągowo, parametrowo i technologicznie w sumie też może być śmiało porównywany z trzy razy droższym Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B, wcale nie jest źle. Jeśli śledzicie polską scenę driftu, z pewnością waszej uwadze nie umknął Eryk Goczał. Osiemnastoletni obecnie kierowca teamu Energylandii, który wygrał mistrzowski tytuł w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim w driftingowych Mistrzostwach Polski. Zeszły rok więc zakończył naprawdę z przytupem, ale z jeszcze większym przytupem rozpoczął ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, bo Eryk dokonał czegoś, co mogłoby się wydawać wręcz niemożliwe.
Eryk zaledwie dwa miesiące przed startem w Dakarze zdał egzamin na prawo jazdy. Startując w Dakarze był najmłodszym kierowcą w historii tego rajdu, a kończąc ostatni etap stał się najmłodszym w historii zwycięzcą w tym uznawanym za najtrudniejszy na świecie rajdzie. Zwyciężył w klasie S S V, czyli tak zwanych U T V-ów, startując Can-Amem Maverickiem X R S Turbo. W pełni autonomiczne samochody mogą się wydawać odległą wizją przyszłości, ale okazuje się, że tak wcale nie jest. Nasz rodzimy youtuber technologiczny, czyli Kuba Klawiter, wybrał się do miasta Phoenix w Arizonie, gdzie usługi autonomicznego przewozu ludzi świadczy firma Waymo. Wiadomo, że autonomiczne samochody są testowane na drogach nie od dziś, natomiast firma Waymo pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku była na tyle pewna swojego rozwiązania, że oddała do użytku klientom możliwość skorzystania z autonomicznych przewozów, z takiego autonomicznego Ubera, nazwijmy to. Usługa oferowana jest w Phoenix oraz w San Francisco. Kuba Klawiter sprawdził na własnej skórze, jak to wygląda i działa, i okazało się, że jest naprawdę nieźle. Auto samodzielnie przyjechało do punktu odbioru, zaparkowało, zaczekało, aż pasażerowie wsiądą do środka, a następnie w płynny i niebudzący niepokoju sposób przemierzyło trasę z miejsca na miejsce, nie powodując niebezpiecznych sytuacji, ustępując pierwszeństwa tam, gdzie trzeba, czy poprawnie reagując na nieprzewidywalne na drodze sytuacje. Usługa Waymo działa tylko na ograniczonym obszarze miast, ale mimo wszystko robi to ogromne wrażenie i daje do myślenia, że możliwość korzystania z niezawodnych autonomicznych samochodów jest naprawdę bliżej niż myślimy. Jakiś czas temu najpopularniejszy na świecie dziennikarz motoryzacyjny, czyli oczywiście Jeremy Clarkson, wypuścił swój felieton do magazynu The Sun, w którym dosyć odważnie skrytykował parę królewską, czyli księcia Harry'ego oraz księżną Meghan. Jego felieton wywołał na tyle dużo kontrowersji w brytyjskim społeczeństwie, że wpłynęło kilkanaście tysięcy skarg na ten właśnie felieton, a Amazon Prime Video, które wydaje znanego i lubianego The Grand Toura, ogłosiło, że nie przedłuży już współpracy z Clarksonem. Co to oznacza? Najprawdopodobniej to, że Clarkson z powodu kontrowersji dookoła swojej osoby będzie znowu musiał opuścić łamy popularnego programu motoryzacyjnego, tak jak to miało miejsce w przypadku Top Geara. Najprawdopodobniej dokończone zostaną umowy związane z dotychczasowym kontraktem, który opiewa na cztery kolejne odcinki Grand Toura, a potem nie wiadomo, być może wielki rozpad Wielkiej Trójki, albo Wielka Trójka znajdzie sobie kolejnego innego pracodawcę. Zobaczymy. Póki co wiemy, że Clarkson przeprosił parę królewską, a ta odrzuciła jego przeprosiny. Nissan zaprezentował światu nową odsłonę swojego G T R-a. I wiem, na pierwszy rzut oka prawie nic się nie zmieniło. W sumie na drugi i trzeci rzut oka też prawie nic się nie zmieniło, no więc co się zmieniło?
Główne zmiany nastąpiły tam, gdzie ich nie widać. Poprawione hamulce, zawieszenie, które ma być lepsze pod względem trakcji i komfortu, lepsze wyważenie silnika, nowy wał korbowy czy same w sobie korby. Wizualnie zmiany są dosłownie kosmetyczne i owszem, nieco odświeżyły G T R-a, ale mimo wszystko no, widać na tym samochodzie nieco ząb czasu, bo od szesnastu lat to auto wygląda niemal identycznie. Nieco więcej zmieniło się wewnątrz z karbonowymi kubełkami od Recaro na czele. Ale nowy Nissan G T R od teraz będzie oferowany już tylko i wyłącznie w Japonii. Przez restrykcyjne normy emisji spalin i restrykcyjne normy hałasu tego auta nie będzie już można kupić w Europie. No i w sumie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Czy szkoda, że Nissana G T R już u nas nie będzie, czy może przez to, że to auto tak niewiele się zmienia, jednak nie szkoda. Cała Europa mówi o końcu sprzedaży samochodów spalinowych w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Natomiast w U S A, w stanie Wyoming, mówi się o zakazie sprzedaży od dwa tysiące trzydziestego piątego roku samochodów elektrycznych. Wyoming to już od długich lat stan słynący z produkcji ropy i gazu. Jest to ceniona gałąź przemysłu w tamtym regionie, dająca powód do dumy oraz dająca przy okazji wiele miejsc pracy dla lokalnych mieszkańców. Tamtejsi senatorzy więc zgłosili projekt ustawy mówiący o zakazie sprzedaży samochodów elektrycznych w ich stanie od dwa tysiące trzydziestego piątego roku.
It's time to stop!
Poza głębokimi tradycjami stanu Wyoming związanymi z produkcją paliw kopalnych, senatorzy swoją ustawę popierają między innymi brakiem infrastruktury pod kątem ładowania samochodów elektrycznych na terenie ich stanu. Popierają ją też tym, że jest problem z pozyskiwaniem surowców do produkcji akumulatorów, że później pojawia się problem z utylizacją tych akumulatorów. No generalnie twierdzą, że samochody elektryczne to jest po prostu samo jedno wielkie zło. Czy ta ustawa rzeczywiście ma szansę, by wejść do życia? Zobaczymy. Jeżeli czegoś w tym temacie się dowiemy, na pewno Was poinformujemy na łamach Motonewsa, więc jeżeli nie chcecie, by Was ta informacja pominęła, przypominam, abyście subskrybowali kanał, a ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.